Józef Warchoł po niestety przegranym pojedynku z Łukaszem Borowskim. Może i smutna noc dla ciebie, ale ja chciałbym wyciągnąć jakieś pozytywy z tego, bo było widać, że odrobiłeś zadanie domowe, tak jak mówiłeś. Było, była próba, nie, nie, była udana próba obalenia, wykręciłeś się w ogóle z, będąc na plecach. Niesamowite.
Yy, tą lekcję odrobiłem, nie? Ale wiadomo, to jest sport nieprzewidywalny, więc jak już powiedziałeś, yy, że yy, sytuacje są yy, w tym sporcie różne, więc yy, tutaj przeciwnik, wiadomo, młody, utalentowany, yy, może dużego doświadczenia nie ma, no ale zaskoczył mnie tą młodością. Myślałem, że ten, <clears throat> ten pojedynek potoczy się na yy, dłuższym dystansie i wtedy będę miał możliwość yy, większego yy, wykazania się i skonfrontowania swoich umiejętności z nim. Więc tutaj mnie, tu mnie zaskoczył nie, niewątpliwie, bo yy, szybszy był ode mnie, wyprzedził mi takimi dwoma bombami, bombami na twarz, tam nic mi się nie urwało, yy, no, jeżeli chodzi o, o zaciemnienie yy, i, i uszkodzenie jakiegoś tam błędnika, ale oberwałem, no i tutaj mnie zaskoczył i, i powiem, że złapał mnie tak skutecznie na tyle za szyję, że faktycznie ten, ten moment był taki, no ciężko, żeby z, tego, z niego wyjść, nie? I, no i tutaj niestety musiałem odklepać, no taki sport, no.
Masz coś jeszcze sobie do udowodnienia?
Nie, ja nie udowadniam, nie udowadniam e, e, nic nikomu, bo ja jeszcze swoje udowodniłem, w szczególności, e, ale to, że występuję e, i promuję tą e, profesjonalną ligę M M A, to też jest e, moja zasługa, no bo e, prekursor tego sportu w Polsce, e, Mirek Okniński tutaj, e, z którym dobrze mi się współpracuje, kręci ten temat, gra w te klocki. No, zaczęliśmy razem wspólnie i pierwszą, i drugą edycję. I Mirek pociągnął i dzisiaj jesteśmy w Koszalinie i cieszę się bardzo, że no, numer trzydzieści jeden, a robiliśmy jeden i dwa, więc tutaj już jest profesjonalnie, już jest telewizja, już jest, przychodzą kibice, trafia ten sport do szerszej widowni w Polsce i nie tylko. No i są coraz lepsze walki, także wszyscy mieli okazję na pewno zobaczyć to. No mi się akurat nie udało, no wiadomo, jestem weteran sportu walki, ale to, że się jeszcze ruszam, że mi się chce jeszcze, no to wiadomo, to adrenalina jest jakaś tam, nie? No, podziękowania dla wszystkich tych, którzy mi pomogli w tej imprezie, podziękowania tutaj dla <clears throat> Sylwestra Dziekanowskiego, który mi przygotował, przygotował w parterze bardzo dobrze. Potrafię już naprawdę Nie może nie jestem super grapplerem, ale, <laughs> ale coś tam robię, nie? I, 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 i naprawdę potrafię robić, tylko akurat tego nie, dzisiaj nie wykorzystałem swojej tej, tej możliwości, nie? Bo trafi, za, zbyt mocno za szyję mnie uchwycił i, i już nie puścił, nie? Także musiałem odklepać. Także no, podziękowania też w szczególności dla mojej żony, bo ona praktycznie za wszystkim chodziła, Natalia moja żona, no, matka moich dzieci.
Potwierdzam.
Podziękowania dla niej duże, bo naprawdę włożyła swój czas, swoje serce tutaj w przygotowanie tej imprezy, żeby ona się odbyła, ten numer trzydzieści jeden w Koszalinie. Mam nadzieję, że to nie, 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 nie ostatni ten numer się, się odbędzie i będą jeszcze częściej te gale w, w Orange Sport. No i myślę, że też może jeszcze ja się bujnę do, do jakiegoś pojedynku i wystąpię. Wiadomo, że nie muszę nic udowadniać, ale cieszę się bardzo, że mogłem wyjść, że trochę zainteresowania zrobiłem swoją osobą. No i no co, podziękowałem dla, dla, dla wszystkich, którzy mi pomogli też w tym kierunku pójść i, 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 i pomogli mi tutaj e, zebrać jakieś tam, powiedzmy, pieniądze, żeby ta, ta e, liga M M A odbyła się i, i poszła dalej. No, jestem za, zażenowany postawą naszych władz miejskich, ale wiadomo, jest to rok, rok wyborczy, yy, a rządzi Koszalinem no niestety Platforma Obywatelska, która ma monopol na władzę i mam nadzieję, że za kilka miesięcy yy, wyborcy w Koszalinie i nie tylko podziękują tej partii, bo naprawdę to, to co się dzieje w Koszalinie, to jest yy, naprawdę arogancja, bezkarność tej władzy. To, co oni wyprawiają, to jest naprawdę niesłychane. No, sport koszaliński, jeżeli chodzi o sport młodzieżowy, to padł na łeb na szyję. Nie ma w ogóle klubów sportowych, bo wszystko ładują w, w zawodową koszykówkę, w A Z S, w piłkarki ręczne, pierwsza liga, ekstraklasa, koszykarze głównie doją, doją tutaj Urząd Miejski. A na, no i na, nasza władza, wiadomo, po co ten monopol trzyma.
Czy sporty walki są pomijane?
Tu nikt nie gra z Koszalina, nikt, yy, no, nikt tutaj się nie zapowiada w tym kierunku, żeby, żeby grać w, w tej ekstraklasie. Nowi trenerzy co pół roku, co roku się zmieniają, zawodnicy, ciągle rotacja jest rotacja, rotacja, przychodzą jacyś różni e, czarnoskórzy mm, zawodnicy i to jest przykre, żenujące, że miasto tyle wydaje pieniędzy, a są przecież inne potrzeby, a, a nasza dzisiejsza młodzież naprawdę nie ma co robić, nie? Jest parę klubików, których tam funkcjonują, którzy siedzą przy korycie. Ja jestem ten taki odludek troszeczkę, który ma jubileusz w tym roku dwadzieścia lat Obchodzi jubileusz swoje pięćdziesięciolecie, jak już wspomniałem, i, i naprawdę mam problem z tą naszą władzą. No i tutaj za waszym tutaj też pośrednictwem waszego portalu internetowego mogę powiedzieć, że mam nadzieję, że to się kiedyś, kiedyś wcześniej czy później skończy i przyjdą inni ludzie, nowi ludzie, którzy będą naprawdę kochać sport, kochać w szczególności też i M M A i promocję tą miasta, którą na, na co dzień, powiedzmy, ona jest robiona przez zawodników moich, przeze mnie, że ten Koszalin idzie daleko, daleko w Polskę i świat.
Dlatego ci życzę spełnienia twoich osobistych marzeń sportowych. Myślę, że już spełniłeś. Także dziękuję raz jeszcze.
Również pozdrawiam wszystkich sympatyków sportu walki. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy i jeszcze się pokażę w tym oktagonie. Pozdrawiam.
Dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo.